Żaklina Wikieł, Ostrołęka i Anita Hajduk. Prosimy na podium. Natalia Woroniecka. Anita Hajduk, Sokółka. Wiadomości dobre, złote, srebrne, brązowe medale, ale wiadomości złe, niestety, ale sędziowie uznali, że Ilja Wolczkow, reprezentant Szkoły Pływackiej Łuck, startujący w serii czwartej, niestety popełnił błąd techniczny, który dyskwalifikuje go z tej konkurencji. A ja zapraszam rocznik dziewięćdziesiąty dziewiąty, Nika Andriejewa, Swietłogorsk, Mykole Kriukajte, Kaunas i Aleksandra Sac, Wodnik Bielsk Podlaski. Prosimy do dekoracji. Nika Andriejewa, miejsce pierwsze, Swietłogorsk, Mykole Kriukajte, Kaunas, miejsce drugie i Aleksandra Sac, miejsce trzecie. Nika już staje na miejscu pierwszym. Czekamy na Mykole Kriukajte, Kaunas, miejsce drugie i Aleksandra Sac, miejsce trzecie.
Zobacz czas nektara.
Wodnik Bielsk Podlaski.